Czas na Panoramę Lubelską. Anna Rabcewicz-Wiśniewska. Dobry wieczór, a oto co w programie. Szczepienie lisów, alerty dla mieszkańców. Legalna praca dla cudzoziemców. Nowy rządowy program Aktywna Szkoła. W województwie lubelskim trwa październikowa akcja szczepienia lisów przeciwko wściekliźnie. Większość dawek wakcyny zostanie rozrzucona z samolotów. Działania z powietrza będą prowadzone od dziś do niedzieli. Alerty do mieszkańców wysłało w tej sprawie Rządowe Centrum Bezpieczeństwa. O szczegółach Emil Paliwoda.
Wszystkie najważniejsze informacje o tej październikowej akcji szczepienia lisów mieszkańcy Lubelszczyźni dostali w alertach R C B, ale warto je przypomnieć i nieco rozszerzyć. Przede wszystkim tych szczepionek. Jeśli na nie natrafimy, a prawdopodobieństwo jest bardzo duże, nie dotykamy i nie ruszamy, bowiem kiedy przesiąkną naszym zapachem, przestaną być atrakcyjne dla dzikich zwierząt, zwłaszcza dla lisów. Ponadto przez dwa tygodnie powinniśmy powstrzymać się od puszczania naszych zwierząt domowych, psów czy kotów wolno, bez smyczy. To także dla ich bezpieczeństwa. Jak rozpoznać taką szczepionkę? O tym mówiła rzeczniczka Wojewódzkiej Inspekcji Weterynaryjnej. Posłuchajmy.
Ma kolor brunatny, ponieważ szczepionka jest zatopiona w przynęcie o takim intensywnym, dla nas nieprzyjemnym zapachu. Dla lisa ten zapach jest atrakcyjny i służy właśnie podjęciu tej szczepionki przez lisa.
Zwykło się mówić o tych akcjach jako o akcjach szczepienia lisów przeciwko wściekliźnie, ale te szczepionki oczywiście zabezpieczają przed zachorowaniem także inne dzikie zwierzęta, inne drapieżniki. Za nazywaniem tego szczepieniem lisów przemawiają statystyki. Dość powiedzieć, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w województwie lubelskim stwierdzono trzydzieści sześć ognisk wścieklizny. Aż dwadzieścia cztery z nich były spowodowane właśnie przez zainfekowane lisy. W tym roku sytuacja jest o niebo lepsza, bowiem dotychczas, i to tylko w pierwszym półroczu tego roku, stwierdzono ledwie osiem ognisk wścieklizny w województwie lubelskim.
Lisy są głównym wektorem przenoszenia wirusa wścieklizny, aczkolwiek nie jedynym, z racji tego, że inne ssaki również tego wirusa mogą przenosić. W tym mam na myśli również zwierzęta gospodarcze, ssaki kopytne, aczkolwiek też inne drapieżniki.
Październikowa akcja szczepienia lisów z powietrza potrwa do niedzieli. W tym czasie rozmieszczonych na terenie całego województwa zostanie około siedmiuset trzydziestu tysięcy dawek szczepionki. Podobna akcja będzie realizowana jeszcze w listopadzie i będzie to czwarta i ostatnia w tym roku.
Prokuratura Rejonowa w Biłgoraju prowadzi śledztwo w sprawie przestępstw przeciwko wolności seksualnej i obyczajności. Postępowanie dotyczy zdarzenia, do którego miało dojść w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku podczas obozu sportowego jednego z krakowskich klubów. Obóz odbywał się na terenie powiatu biłgorajskiego. W toku postępowania dowodowego przesłuchano świadków, zabezpieczono ślady poddane badaniom genetycznym oraz przesłuchano małoletnie osoby pokrzywdzone.
Skutkiem tych ustaleń poczynionych w toku śledztwa prowadzonego przez prokuraturę rejonową w Biłgoraju było przedstawienie zarzutów mężczyźnie, który był wychowawcą na tym obozie. W dniu, ta czynność przedstawienia zarzutów miała miejsce w prokuraturze w dniu pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mężczyzna ten nie przyznał się do popełnienia zarzucanych mu czynów i złożył w sprawie wyjaśnienia, w których ustosunkował się do ich treści. Prokuratura Rejonowa w Biłgoraju wystąpiła do Sądu Rejonowego w Biłgoraju z wnioskiem o zastosowanie wobec tego mężczyzny środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania i w dniu drugiego października sąd, uwzględniając ten wniosek, stwierdzając, że zebrany w sprawie materiał dowodowy uprawdopodobnił w stopniu znacznym popełnienie tego, tych zarzucanych mu przestępstw, zastosował wobec niego środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy.
Dziś o szóstej trzydzieści wybuchł pożar przy ulicy Nałęczowskiej w Lublinie. Płonął dwukondygnacyjny budynek oraz namiot, gdzie przechowywano farby i lakiery. W akcji gaśniczej wzięło udział dziesięć zastępów Straży Pożarnej.
Po dojeździe na miejsce zdarzenia kierujący działaniem ratowniczym stwierdził, że zastał rozwinięty pożar pomieszczenia magazynowo-warsztatowego z pomieszczeniami socjalnymi oraz z pożarem przyległym do niego namiotu z farbami i lakierami o wielkości około sześć na osiem metrów. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, podaniu dwóch prądów wody w natarciu oraz jednego prądu wody w obronie na obiekt obok, dom drewniany.
W czasie akcji gaśniczej strażacy ewakuowali jedną osobę. Całe szczęście nikomu nic się nie stało. Działania trwały kilka godzin. Teraz trwa ustalanie okoliczności tego zdarzenia. Jak legalnie zatrudnić cudzoziemca w Polsce? Na co uważać i czy cudzoziemcy są w ogóle potrzebni polskiemu rynku, rynkowi pracy? To tylko niektóre zagadnienia, jakie poruszano podczas konferencji Legalna praca, wspólna korzyść. Cudzoziemcy w granicach prawa pracy, która dziś odbyła się w Urzędzie Wojewódzkim w Lublinie. Był tam Marcin Otto.
Według danych Z U S w województwie lubelskim pracuje ponad trzydzieści tysięcy cudzoziemców. Większość z nich to Ukraińcy i Białorusini. Obowiązują ich takie same prawa i obowiązki co Polaków. Odprowadzają też takie same składki na ubezpieczenie społeczne i zdrowotne. W skali kraju w zusie zarejestrowanych jest ponad milion dwieście tysięcy cudzoziemców.
Co na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat stanowi wzrost niemal siedmiokrotny. Także sukcesywnie obserwujemy znaczny napływ cudzoziemców, co zasila nasz system ubezpieczeniowy, jak i szeregi pracowników.
Pracodawcy zaznaczają, że cudzoziemcy wypełniają lukę na rynku pracy w zawodach, których Polacy nie chcą już wykonywać, a nie są to tylko prace sezonowe.
To są roznosiciele posiłków czy gastronomia, to są kelnerzy, to są, to są również niewykwalifikowani, ale już coraz większa grupa wykwalifikowanych robotników budowlanych.
Pracodawcy dodają również, że starzejące się społeczeństwo nie jest w stanie wygenerować odpowiedniej dużej liczby rąk do pracy w zawodach niskopłatnych. Podobne procesy uwidaczniały się już kilkanaście lat temu w państwach zachodnich.
Dzięki temu eksodusowi pracowników jakoś jeszcze, że tak powiem, niektóre branże funkcjonują. Stałoby się bardzo źle, jakby ten niemalże milion osób zatrudnionych w gospodarce, a przybyłych spoza granic Polski nagle zniknęła. Nie wyobrażam sobie to, pomijając jaki wkład do budżetu wnoszą ich odprowadzane podatki i składki.
W sali Błękitnej Urzędu Wojewódzkiego w Lublinie Okręgowy Inspektorat Pracy zorganizował konferencję, dzięki której pracodawcy mogli dowiedzieć się między innymi w jaki sposób w legalny sposób zatrudnić w swojej firmie cudzoziemca.
Co do zasady cudzoziemiec musi mieć legalny pobyt, żeby mógł przebywać legalnie w naszym kraju. Plus do tego musi, co do zasady musi mieć odpowiednie zezwolenie na pracę. Ewentualnie są pięć krajów, które są zwolnione z posiadania zezwolnego i w procedurze uproszczonej, czyli na podstawie wydanego oświadczenia przez Powiatowy Urząd Pracy mogą pracować. To są takie kraje jak Białoruś, Ukraina, Mołdawia, Gruzja i Armenia.
W ubiegłym roku wykazano, że w województwie lubelskim pracowało nielegalnie stu pięćdziesięciu cudzoziemców. Za nielegalne zatrudnienie cudzoziemca grozi grzywna w wysokości od trzech do nawet pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Jest nowy ministerialny program dla uczniów Aktywna Szkoła raz, dwa, trzy. Ma odwrócić trend unikania przez młodych aktywności fizycznej. Dość powiedzieć, że ponad sześćdziesiąt tysięcy uczniów w Polsce ma całoroczne zwolnienia z zajęć wychowania fizycznego. Program został uroczyście zainaugurowany w Lublinie. Skorzysta z niego około dwóch tysięcy dzieci z miasta i regionu.
Na parkiecie Hali Globus ponad trzystu młodych sportowców. To tylko przedsmak tego, jak program będzie wyglądał w praktyce. Nawet dla najmłodszych to odskocznia od lekcji wychowania fizycznego, nierzadko małokierunkowych i ograniczonych programem nauczania.
No, bo lubię ćwiczyć. Moja pasja to właśnie ćwiczenie. Na przykład lubię y, dyscyplinę sportu zbijak.
A problem z aktywnością fizyczną wśród młodzieży jest duży. Jak wynika z badań Akademii Wychowania Fizycznego, aż dziewięćdziesiąt cztery procent dzieci ma niewystarczający poziom sprawności fizycznej.
Ponad połowa na lekcje W F u nie chodzi wcale. I nie są to tylko statystyki, ale także obserwacje zawodowych sportowców.
Widzę, że coraz mniej dzieci jest chętnych do, do uprawiania sportu, do, do ruszania się, dlatego tym bardziej cieszę się, że Ministerstwo Sportu i Turystyki organizuje takie eventy, bo są naprawdę bardzo potrzebne.
Odpowiedzią na problem jest resortowy program Ministerstwa Sportu Aktywna Szkoła raz, dwa, trzy. W tym przypadku chodzi o A B C Ruchu.
Zaczynamy właśnie w dniu dzisiejszym i praktycznie do końca grudnia mnóstwo aktywności fizycznych w naszych lubelskich szkołach, które obejmą łącznie dwa tysiące uczniów lubelskich szkół.
Program jest ogólnopolski. To od dyrektorów szkół podstawowych będzie zależeć, w jaki sposób wdrożą podstawy resortowych założeń. Najczęściej będą to zajęcia pozalekcyjne, a w województwie lubelskim chodzi o trzydzieści jeden placówek oświatowych. Skorzystać mają uczniowie klas pierwszych, drugich i trzecich.
Akurat program A B C Ruchu, czyli nastawienie na korekcyjną gimnastykę, nastawienie na lekką atletykę, na gimnastykę szeroko pojętą, to tak naprawdę rozszerzenie podstawy programowej wychowania fizycznego.
Szkoły mają korzystać ze swojej infrastruktury, ale będzie też pomoc ze strony rządu. W sumie trzydzieści jeden szkół otrzymało profesjonalny sprzęt sportowy. Każdy pakiet warty kilka tysięcy złotych.
Minimalne wsparcie, ale no, wydaje nam się i jesteśmy przekonani, że, że to będzie właściwie wykorzystane i w jakiś sposób wspomoże realizację no właśnie tych zajęć pozalekcyjnych.
Budżet programu to trzydzieści milionów. Zadania, czyli zajęcia organizowane w ramach konkursu, muszą mieć charakter niekomercyjny. A mówiąc wprost, szkoła nie może czerpać dochodu z tego tytułu. Liczy się przecież zdrowie najmłodszych.
A Państwo oglądają główne wydanie Panoramy Lubelskiej w piątek. Zobaczmy, jakie tematy jeszcze przed nami. siedemdziesiąty piąty rok akademicki na uczelni medycznej i czterdziesty rok słuchaczy trzeciego wieku. Wojewódzki Szpital Specjalistyczny przy Alei Kraśnickiej w Lublinie zakończył kompleksową modernizację i doposażenie zakładu medycyny nuklearnej. Innowacyjny sprzęt to głównie gamma kamera, urządzenie do badań narządów, w których nagromadzony jest radioizotop, a dzięki temu znacznie wcześniej można wykryć na przykład choroby nowotworowe. Na otwarciu pracowni był Filip Karman.
siedemdziesiąt sześć stopni, czy to jest rozjechane dwie głowice.
To, jak zaawansowane technicznie jest nowe urządzenie, widać gołym okiem. Podobne kamery są w Polsce tylko dwie. Ta konkretna posiada dwa moduły.
C T to jest, generuje obraz tomograficzny, czyli tak jak w radiologii, prawda? A spe-, a obraz S P E C T jest to obraz scintygraficzny.
który powstaje poprzez zbieranie tego promieniowania pochodzącego od pacjenta, który jest w tym momencie badany.
Dwa zdjęcia nakładane są bezpośrednio na siebie, dzięki temu obraz jest bardzo dokładny. W szpitalu jest jedna, bardzo podobna pracownia z podobnym urządzeniem, także zaawansowanym, ale to nowe, funkcji ma zdecydowanie więcej.
Automatyczna korekcja ruchu, która wpływa na jakość obrazu. To są bardzo ważne rzeczy w porównaniu ze starymi typami. Skraca czas, skraca czas badania.
A tym samym mniej narażony na promieniowanie jest nie tylko pacjent, ale także personel medyczny. Obie pracownie, a tym samym oba urządzenia służą pacjentom z różnymi schorzeniami.
Podanie dawki fotonów wraz z układem czynnościowym powoduje szybką diagnozę w chorobach onkologicznych, kardiologicznych, czy też niebawem zechcemy zobaczyć, jak to przebiega w układzie kostno-stawowym, czyli tak zwanej ortopedii, gdzie stany zapalne też będzie można zdiagnozować.
Choroba niedokrwienna serca to w kardiologii, w pulmonologii, podejrzenie zatorowości płuc. Robimy badania zarówno u dzieci, i badania u dorosłych, także badania są nieobciążające.
Nowa kamera pierwsze zdjęcia ma wykonać w październiku. Potrzebne są jeszcze ostatnie zgody.
Diagnostyka wspomagająca się medycyną nuklearną, tak to pięknie brzmi, to jest diagnostyka na najwyższym światowym poziomie.
Koszt przebudowy pracowni to cztery miliony czterysta tysięcy złotych. Większość, bo dziewięćdziesiąt procent tej kwoty przeznaczono na zakup samego urządzenia.
Jest zielone światło dla modernizacji stadionu żużlowego w Lublinie. Szczegóły zdradził dziś lubelski ratusz. Obiekt przy Zygmuntowskich ma być dostosowany do standardów rozgrywek ekstraligowych. Po remoncie zawody będzie mógł oglądać komplet nawet dwudziestu tysięcy kibiców. Tor ma być krótszy, a pierwsze prace mają ruszyć jeszcze w październiku.
Charakter tej przebudowy jest taki, że powstanie nowy obiekt. Chcemy, żeby on oprócz tej funkcji żużla miał jeszcze kilka innych elementów. Być może, jeżeli się uda, to chcielibyśmy, żeby powstał ten stadion zadaszony, tak żeby można było duże koncerty robić. Chcemy kilka funkcjonalności wprowadzić, być może te sporty motorowe, ale chcemy rozpocząć już teraz po zakończeniu tego sezonu, tak żeby kibice żużla odczuli drastyczną różnicę, jeżeli chodzi o kwestię funkcjonowania na meczach. Mówimy tutaj o toaletach, o rozpoczęciu takiego kompleksowego remontu.
Przebudowa stadionu żużlowego przy Alejach Zygmuntowskich ma być prowadzona etapowo. Stadion ma być częściowo zadaszony, powstaną nowe sektory i rzędy krzesełek. Prace remontowe są realizowane z inicjatywy miasta w porozumieniu z P G E Ekstraligą. Miejsce ma być dostosowane także do organizacji koncertów i wydarzeń kulturalnych.
Na Uniwersytecie Medycznym w Lublinie wybrzmiał dziś Gaudeamus. Jedna z najbardziej renomowanych lubelskich uczelni oficjalnie rozpoczęła swój jubileuszowy siedemdziesiąty piąty rok akademicki. Na pierwszym roku jest tu około dwóch tysięcy nowych studentów.
Irena Królikowska w tym roku zaczyna swoją przygodę ze studiami. Postawiła na Uniwersytet Medyczny, dokładnie na kierunek fizjoterapia. Dlaczego?
Wybrałam to głównie ze względu właśnie na renomę, na poziom nauczania, który jest wysoki u nas na uniwersytecie.
I jak planujesz tą swoją przyszłość tutaj na, na uniwersytecie, w którą stronę chcesz się rozwijać?
Na razie myślę, jaka może specjalizacja fizjoterapii. Na razie chciałabym zacząć chodzić do kół naukowych.
Uniwersytet Medyczny w Lublinie oficjalnie zainaugurował dziś swój jubileuszowy, bo siedemdziesiąty piąty rok akademicki. Mury uczelni przekroczyło blisko dwa tysiące nowych studentów. Jak w poprzednich latach największą popularnością cieszył się kierunek lekarski, ale nie tylko.
W pierwszej kolejności wybierałem e, bo uczelnię, która jest najbliżej <laughs> mojego miejsca zamieszkania, aczkolwiek no też wiadomo, tradycje i ogólna renoma, także myślę, że to były te główne czynniki warunkujące taki, a nie inny wybór.
Dlaczego fizjoterapia?
Bo się interesuję, chciałabym pomagać ludziom.
Mhm.
No, jeszcze chciałabym związać to z neonatologią.
Władze uczelni zaznaczają, że jeżeli chodzi o tegoroczny nabór, to był on rekordowy. Wśród nowych studentów znaleźli się też ci z zagranicy. Studiuje tu ośmiuset żaków spoza naszego kraju. Jednak nie wszyscy mogli zacząć swoją przygodę ze studiami w Polsce od pierwszego października. Powód to utrudniona procedura wydawania wiz, co jest pokłosiem afery wizowej.
Uczelnie polskie, ja powtarzam, nasze należące do, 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 do naszej konferencji, konferencji rektorów akademickich szkół polskich nie miały w ogóle żadnego udziału. My bardzo dobrze i skrupulatnie sprawdzamy naszych kandydatów na nasze studia.
Władze uczelni dodają, że przed Uniwersytetem Medycznym w Lublinie między innymi wyzwania związane z pozyskiwaniem nowych technologii i wdrażania sztucznej inteligencji w procesy dydaktyczne i obszary kliniczne. Tegoroczny rok akademicki to też liczne inwestycje.
Naszym wyzwaniem jest realizacja naszego projektu K P O, gdzie inwestujemy no, sto osiemdziesiąt milionów złotych z Unii Europejskiej w obszar edukacji, a zatem będziemy Was na bieżąco informować. Odnawiamy akademiki, budujemy centrum nasze akademickie egzaminów supernowoczesne z pokazaniem, że egzamin OSKI ma być egzaminem standardowym w układzie ogólnopolskim, świadczącym o jakości nauczania.
Na Uniwersytecie Medycznym w Lublinie studiuje blisko siedem tysięcy studentów.
I teraz znowu będziemy Państwa zachęcać do aktywności fizycznej. Na stadionie lekkoatletycznym w Lublinie rozpoczęła się jesienna edycja testu Coopera dla wszystkich. A Z S Lublin stwarza tym samym możliwość sprawdzenia kondycji i porównania osiągów. A dziś biegali przede wszystkim uczniowie.
Zasady testu Coopera są bardzo proste.
Test Coopera jest to próba, podczas której każdy może sprawdzić stan swojej kondycji fizycznej. Test polega na tym, że przez dwanaście minut przemieszczamy się po bieżni, kto może ten truchta, kto może spaceruje, kto może ten biega i w zależności od wyniku otrzymujemy certyfikat i możemy sprawdzić, czy nasza kondycja w porównaniu do wieku jest odpowiednia, czy może trzeba trochę więcej się poruszać, czy jesteśmy ponad średnią.
Wyniki można porównać z tabelami określającymi standardy dla wieku i płci. Są łatwo dostępne w internecie.
Ja sześć i sto metrów.
I jak oceniasz ten wynik?
Dobrze, myślę, że więcej mogłem zrobić, ale zrobiłem tyle, ile się udało. Jestem z tego zadowolony. Chciałem zobaczyć, jakie mam możliwości.
No i właśnie co z tymi możliwościami teraz zrobić? Rozwijać, podtrzymywać, czy może jest lepiej niż zakładałeś?
Na pewno jest lepiej, ale myślę, że z, z takim wynikiem mam potencjał na jeszcze dalszy rozwój i za rok mogę próbować jeszcze więcej.
Test Coopera to nie jedyna metoda badania kondycji.
Bardziej w bip teście mi się wydaje, że lepiej.
W teście, czyli?
E, że e, jest e, wyznaczony czas na wy- przebiegnięcie jednego odcinka i trzeba tak po prostu biegać i się liczy ile to.
W wielu szkołach testy Coopera odbywają się systematycznie.
Wykonujemy go dwa razy do roku, na wiosnę i na jesień, przez co chłopcy wiedzą, czy, czy poprawiają swoją sprawność, czy, czy to idzie wszystko w dobrym kierunku. Zależy, jak uczniowie spędzają okres wakacji, wielu, wielu uczniom się to udaje, no ale bywa różnie.
Test Coopera dla mieszkańców regionu potrwa także jutro.
Każdy uczestnik ma certyfikat, gdzie ma wynik i z tyłu ma właśnie interpretację tego osiągniętego rezultatu. Jutro zaprosimy natomiast głównie mieszkańców indywidualnych, rodziców z dziećmi, ponieważ w teście Coopera może wziąć udział każdy w dowolnym wieku i to wszystko jest bezpłatne oczywiście, a dla każdego mamy butelkę wody i poza certyfikatem jeszcze pamiątkowy gadżet niespodziankę.
Zapisać można się przez internet na stronie Aktywny Lublin kropka E U lub przychodząc na stadion między godziną dziewiątą a szesnastą.
A na koniec wyjątkowi studenci. Nie mają klasycznych legitymacji studenckich, bo większość z nich wyższe wykształcenie zdobyła kilkadziesiąt lat temu. Rok akademicki uroczyście rozpoczęli słuchacze Lubelskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. W tym roku to grupa ponad ośmiuset osób. Są emerytowani nauczyciele, pracownicy produkcji czy prawnicy, a wszyscy z pasją i energią.
Dla prawniczki Mirosławy Szostek będzie to już drugi rok nauki w lubelskim uniwersytecie, chociaż teraz cel nieco inny niż ten na Wydziale Prawa.
Pracowałam bardzo długo w sądownictwie, także zawsze był kontakt z ludźmi i teraz nagle to wszystko się skończyło, prawda? A tutaj jest bardzo dużo ciekawych zajęć o różnej tematyce, także można sobie coś wybrać.
A na wybór właśnie Uniwersytetu dla Seniorów decyduje się coraz więcej osób, także mieszkańców województwa lubelskiego.
Dla pana który to rok?
No, dla mnie w tej chwili trzeci, bo no, niedawno poszedłem na emeryturę, bo trochę dłużej pracowałem.
Tak zwany long life learning, czyli koncepcja promująca naukę przez całe życie, dla niektórych staje się sensem życia.
Na początku to była niewielka liczba osób, dobijała do setki, potem było pięćset, w pandemii ta liczba spadła do około trzystu osób, a teraz udało nam się osiągnąć ponad osiemset słuchaczy na naszym uniwersytecie.
I to właśnie oni dzisiaj rozpoczęli rok akademicki. W sumie to już czterdziesta senioralna inauguracja w Lublinie.
To jest i edukacja, i aktywizacja, i zapobieganie izolacji i samotności, ale też takie pełnoprawne uczestnictwo w życiu i społecznym, i kulturowym.
Mamy zajęcia na basenie, gimnastykę korekcyjną jakąś, nawet y, gramy w bule, dart i tak dalej. Także staramy się zająć sobie czas nie tylko dla głowy, że tak powiem, i, i umysłu, tylko i fizycznie.
W tym roku Lubelski Uniwersytet Trzeciego Wieku oferuje trzydzieści osiem zajęć grupowych i trzy wykłady w tygodniu. Są sekcje, koła zainteresowań i lektoraty.
Student jakby na razie wkracza w, ten, w tą wiedzę, a państwo poszukują tylko pewnego dopełnienia.
A skorzystać warto i wcale nie trzeba mieć wyższego wykształcenia. Wystarczy odpowiedni wiek, wypełniony formularz aplikacyjny i rzecz jasna, chęci.
A lubelscy seniorzy mają chęci do wielu rzeczy, a myślę, że nie tylko oni. Z chęcią obejrzą Martę Gogłozę w prognozie pogody. To już za chwilę. Nasz wieczorny serwis o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.